Pomysł fajny, tak jak kiedyś w przeszłości funkcjonowało kino w Strzałkowie, tak wielu, głównie starszych, wspomina tamte czasy i uważa, że można by, czy uważało, uważa nadal, że można by taką formę zainspirowania kulturalnego dla mieszkańców gminy z powrotem wprowadzić. I stąd, kiedy doszliśmy do tego, że jest taki program, dopytaliśmy, sprawdziliśmy i rzeczywiście chcemy wziąć w nim udział, chcemy tutaj w samym Strzałkowie w ten program wejść i chcemy takie 30-osobowe kino w samym Strzałkowie, w Ośrodku Kultury stworzyć z różną tematyką, z różnym zakresem repertuarowym, co z kolei da szansę zaproszenia ludzi w różnym wieku, z różnymi zainteresowaniami, bo to jest szalenie istotne. Nie jesteśmy, nie byliśmy, nie będziemy tacy sami co do zainteresowań, a więc ten przekrój musi być różny. Nie będą to hity, tak jak w tych najnowszych pozycjach filmowych, ale myślę, że rzeczy, które ludzie będą chętnie oglądać. Stąd jakby dość emocjonalnie i bardzo pozytywnie zareagowałem na ten pomysł i będziemy go realizować. Myślę, że przy znaczącym udziale środków zewnętrznych, bo sprzęt, nagłośnienie, to co jest związane z samym pokazem filmów, jest po prostu drogie. Natomiast chcemy to zlokalizować tutaj w Ośrodku Kultury i myślę, że w perspektywie, mam taką nadzieję, będzie to taki fajny, pożyteczny dla ludzi element, na który zostaną zaproszeni, przyjmą zaproszenie i spędzą po prostu mile czas.